This is a game I wanna play.
Is the game you wanna
Siemaneczko moi drodzy, tutaj Pajter i zapraszam na kolejny odcineczek Bedwarsów. Jesteśmy na serwerze majkrafci kropka p l, oczywiście link będzie pod wideo co do tego serwera. No i gramy sobie tutaj na drużynie niebieskiej, których jest aż, kurczę, cztery osoby, lol, trochę się mnie zacięło. Zobaczymy, jak ten ziomek będzie grał. Wow, widzę, że już jakieś lekkie lagi tutaj są. Ja pójdę się tymczasem na środek, bo tamci na pewno będą raszować. A ja spróbuję zdobyć chociaż troszkę złota. Mam nadzieję, że będę pierwszy. Pam, taram, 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 taram. Gramy, gramy, gramy. Jest coś? Nie ma. Kurczę, te złoto jest tam na dole samym. Oh, heck, shit. Lagi? piętnaście bloków teraz. Uuu, jak się stąd wydostać? Oh shit. Lecimy, lecimy. Zobaczymy, czy on w ogóle łóżko zasłonił. Ja tak jeszcze nie wiem, w którym miejscu. He? Jakieś dziwne lagi są. Dziwne są lagi. Patrzcie. Napiszę może tutaj, żeby też coś miał. Czekajcie, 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 czekajcie. Muszę szybko tylko łóżko zrobić. Zasłonić. <clears throat> Potkę siły jeszcze tutaj muszę włożyć. A dobra, on ogarnia. On ogarnia. Jakiś kill-off? Dobra, ja lecę na środek. Lecę na środek. Zobaczymy, czy ktoś już jest. Dobudowali się. Dobra. Czekajcie. Żółci zostali rozwaleni.
Nice. Nice. Łóżko też zostało rozwalone. To jeszcze zostali nam tylko niebiescy. Ty łuk miał? Ciekawe, czy miał strzały. Wow, tu się chyba strzały oddzielnie kupuje. Tylko teraz w którym kierunku ja mam iść? Hmm. Tu jest jeden ziomek na dole. <clears throat> Mam nadzieję, że, że idę we właściwą stronę. Dobra, niebieski, jest niebieski. Dobra, mam. Mam cię, ziomek. He? Wow, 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 wow. Pomóż, pomóż. Muszę zregenerować. Czekajcie, ja tutaj zasłonię, żeby nie uciekł tutaj szybko. Nice. Nice. I ten dla mnie. Bam! Jeszcze jeden niebieski jest. What the heck? A, on był na środku. On był na środku. Oh shit. Zobaczymy, czy się nie skapnął. Czy wie, gdzie, gdzie iść w ogóle? Jest, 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 jest. Tutaj nie mógł się obkupić. Dlatego też zjedziemy sobie po niego. Hop. No hop. Bam, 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 param, param. Jakie lagi tutaj są? Ej, nie wierzę. Ilu złoto uzbierał? Patrzcie, ile mam syfów? O, dziewięćdziesiąt dwa złota. Niezły koks. Dobra. Idę na kolejną arenkę. Mam nadzieję, że tutaj takich lagów nie będzie, ale tymczasem do zobaczenia za chwilę. Yo, yo, my tutaj z powrotem. Kurczę, wylosowało, jak widzę, nam tą samą mapę. Kurczę. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. W każdym bądź razie mam tutaj więcej typów, więcej ziomków, z którymi będę grał. Dobra, budują się bynajmniej na środek, to już jest dobrze. Ja tutaj może ogarnę łóżko. Czekajcie, mam tutaj... Gdyby on jeszcze nie kampił, kurczę, na tym... Yy, ten, nie? No odejdź, ziomek. Tu... Dobra. Obkupię się od razu. Chociaż nie jest to super E Q. No i muszę wam powiedzieć, to będzie powiedzmy druga część tego wideo, bo więcej, więcej, więcej nie będziemy tutaj grać, ponieważ są lagi. Kurczę, spodni zapomniałem. Spodni zapomniałem. Dobra, teraz mamy. Yy, dobra, tym razem ja sobie zrobię łóżko. Ale niech tam pójdą się na razie poklepać, czy tam dobudować, bynajmniej ja nie muszę iść na środek. To najnudniejsza rzecz w ogóle w tej całej grze. Kurczę, nie tak to miało być. Pech, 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 pech. Trach, trach.
Dobra. Dobra, czekaj, co mi jeszcze potrzeba? Co mi jeszcze potrzeba? Szybko, szybko, szybko. Kilofek jakiś? I bloki. No, wymieniło? Wymieniło, dobra. Masz ziomek tutaj. He? Czemu nie? O, dobra, wyrzuciło. Wyrzuciło, wyrzuciło. Co oni tutaj w ogóle robią? Wyprawiają. Chyba całe złoto chcą tylko dla siebie. No, serialnie? Patrzcie, jak cofa. I believe I can fly. To jest mój team? Dobra, ten sobie poleciał. Spróbuję bez złota, chociaż to będzie ciężko. Pójdę do niego, on chyba mnie nie widział. Bam, tutaj teraz koleś nie ma nic. Kurczę, laksy mam, patrzcie! Ej, no i co teraz się stało? Mam go, czy nie mam? Mam go, czy nie mam? Kolejny powód, dla którego chyba już tutaj... Lol, to jest mój, tak? Czy jak? Dla którego nie będę grał na tym serwerze. Już sam się zagubiłem, kurczę. <laughs> O, ja tu nawalam typa, myślałem, że to jest przeciwnik. O, czekajcie, tam się budują. Szybko, szybko, szybko. Dobra, im pomogę trochę. Trochę zajszło. Może trochę się nakarmimy? Dobra, trochę im tutaj zjdziemy. Nie wiem, jak oni będą się budować. Jesteśmy w chmurach. Słabo widać? Czekaj, pójdę poza chmury. Nie, kurczę. Dobra, trochę paniki mają. Ups. Nie wiedzą, co się dzieje. Lagi. Nie wiedzą, co się dzieje. Patrzcie, ja będę szedł do łóżka. On próbuje mnie tutaj zdjąć. Dobra, nie wiedzą, co się dzieje. Pójdę szybko zaraz do łóżka. Pójdziemy górą. Ich jest pięciu. Nie będzie łatwo. Ha, łatwo to nie będzie. Ninja. <gasps> Czekaj, ziomek. <gasps> Wow. Wow! Regeneruj się.
Ła, nie, no kurczę, mogłem trochę szybciej budować. Kurczę, ale już pomysł był dobry. <clears throat> Prawie ich miałem. Trudno. Trochę tylko to czasu mi zajęło, nie? O, o. Czekaj, jedzenie, jedzenie, jedzenie. Gdzie jest mój team w ogóle? Czekajcie. Są tutaj osoby, no ale... Ale ich tu nie widzę. Poczekajcie, co ja tu... Reperować to ja tutaj nic nie chcę. Chcę klatę za siedem i jakiś mieczyk za dwa. Dobra, za jeden. Nie zginę może tak szybko. Ty, ale czekaj. Parę bloków by mi się jeszcze przydało. Nie wiem, czy nasze ziomki zrobili coś na środku. Dobra, idę po te złoto, bo ze złotem jest jednak trochę prościej. Kurczę, myślałem, że mi da trochę złota. Jednak nie dał. Nie chce mi się tam... Nie chce mi się tam w ogóle ten... Iść. O dobra, tu jest niebieski. No. Gdzie on teraz jest? He? Czyżby on poszedł? Czy go uderzyłem? Nie wiem. To jest na pewno mój. Czy coś mnie uderzyło? Czekaj. Czy mi da złota? Kurde, no nie da, nie? Trudno. Co tu robić teraz? Idę się dalej klepać. Tylko że... Lipa. Lipa, lipa, lipa. Idę zobaczyć, czy nikogo tam nie ma. W ogóle nie wiem, gdzie iść znowu. Dobra, idę sam po te złoto, którego nie ma. dwanaście jest. O, nice.
Powiedzmy, że tędy pójdę. Niebieskich jest nadal pięciu, tylko mój team jak zwykle nic nie robi. Idę, obkupię się i będziemy lecieć na drużynę niebieskich. Ja nie wiem, co oni tutaj robią. No patrzcie, modlą się, nie? Dobra. Idziemy. Mam co chciałem, to idziemy. Tu, tu, tu jest właśnie też fajnie, że tu ity wyskakują, ale przy takiej ilości graczy to tutaj jest masakra, nie? Połóż tam Ender Chesta, może ktoś się kapnie? Czy to jest dobry team? Nie. He? Jednak nie. Czekaj, gdzie tu się szło? Niebiescy, niebiescy, niebiescy. Tam? Tak, tutaj było. Tędy szedłem do góry. Oni się już klepią. Dobra, już zacznę rozwalać. No rozwalam, nie? Super. Hmm, dziwne lagi, ludzie. Nie wiem, czy koleś nie uciekł? Aha, tam jest. Nie wiem, gdzie oni w ogóle się budują. Nie mam takiego zasięgu. Gdzie to prowadzi? Ej, do nas? Nice. Aż tak się zbudowali? What? O kurcze. O kurcze, spadł. Gdzie to jest? Gdzie to idzie? Jak się zbudowali? Czekajcie, idę tam. Aż jestem ciekawy, gdzie to jest. Zniszczyli nasze łóżko. To jednak do nas się dokopał. Nieźle. Nieźle, nieźle. Że im się tak chciało budować. Tak od tylca. Łóżko nam zniszczył. Dobra, kurczę, taktyka. Nie spodziewałbym się w ogóle, że tutaj tak zbuduję.
O ja. Te chodzenie teraz. Nie ma go tu nigdzie? To nie poszedł na środek, idę zobaczę. Tylko czekajcie. W Enderchestie miałem, kurczę, złoto, ale w tym momencie go nie mam. Gdzie jest ten ziomek? Hmm, poszedł gdzieś pewnie i ty craftować. A jest, jest, mam go, mam go, mam go. Zdążę czy nie zdążę? Juuu! Udało się! Kurczę. Udało się, jednak mnie zauważył. Dobra, ludziska, ja kończę ten odcineczek, bo ten serwer jest strasznie zlagowany, no ale cóż, chciałem wam pokazać. Ech, w ogóle też nie wiedziałem, że to są takie lagi. No cóż, dzięki, że obejrzycie ten odcineczek i zapraszam na kolejny. Dajcie mi po prostu jeszcze I P jakichś innych serwerów z Bedwarsami, bo ten na przykład się nie nadaje, szczerze mówiąc. Cześć!